Czyli jeżeli rozważasz jakiś problem, jakąś problematykę, to nie skupiaj się tylko na rzeczach, które potwierdzają Twoje zdanie. Skupiaj się również na tych dowodach, które mu przeczą, bo dzięki temu jesteś w stanie dużo skuteczniej funkcjonować w życiu. Ludzki mózg nie umie w prawdopodobieństwo. My jesteśmy skonstruowani w taki sposób, że jeżeli ktoś mówi nam, że z 70% prawdopodobieństwem jutro będzie padać, to jeżeli jutro nie pada, uznajemy taką prognozę za nietrafną. Brak samodzielnej analizy, tylko sugerowanie się analizą i opinią ekspertów oznacza, że musimy się edukować, musimy poznawać bardzo wiele. Duża wiedza, którą konsumujemy, pozwala nam na zwiększenie tej elastyczności poznawczej.
Partnerem odcinka jest Caballero, Aficionado Club Katowice, mieszczący się przy ulicy Mikołaja Kopernika 4/13.
Dzień dobry, cześć. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Sztuka Myślenia o Pieniądzach. Ja nazywam się Mateusz Warmuz, a to jest seria Czego uczy nas. Dzisiaj w serii Czego uczy nas opowiemy sobie o superprognozowaniu Philipa Tetlocka i Dana Gardnera, czyli o tym, w jaki sposób powstają prognozy, w jaki sposób działają eksperci, progności, co możemy zrobić, żeby prognozować skuteczniej, ale też w jaki sposób w ogóle te prognozy rozumieć. Na samym początku oczywiście zaznaczę, że jeżeli temat finansów osobistych, temat podnoszenia dochodu, temat zarządzania finansami jest dla Ciebie istotny, jest dla Ciebie ważny, to zostaw komentarz, zostaw subskrypcję, kliknij w ten dzwoneczek, zostaw lajka, udostępnij być może ten materiał komuś, komu uważasz, że może się przydać, dlatego że jeżeli będziemy docierać do większej ilości ludzi z tą wiedzą, to myślę, że wszystkim nam będzie się żyło lepiej. Dlaczego? Dlatego, że edukacja finansowa moim zdaniem jest na bardzo słabym poziomie, a tutaj nie mówimy tylko o finansach z takiego aspektu stricte technicznego, ale mówimy też o psychologii, o tym, w jaki sposób nasze nawyki, stereotypy mają wpływ na nasze decyzje, między innymi finansowe, i ogólnie o tym, w jaki sposób po prostu mądrze budować swoją karierę i mądrze budować swój majątek. Więc tak jak mówię, zostaw subskrypcję, kliknij dzwoneczek, zostaw komentarz, zostaw lajka. No i cóż, zaczynamy.
Tak jak wspominałem na początku, dzisiaj zajmiemy się książką Superprognozowanie Philipa Tetlocka i Dana Gardnera. I najpierw wyjdźmy sobie od tego w ogóle, co było bazą do powstania tej książki. Philip Tetlock jest psychologiem, jest też po części ekonomistą behawioralnym, który zauważył na pewnym etapie swojego życia, że eksperci dość często popełniają błędy. Postanowił więc to zbadać. Przeprowadził badania longitudinalne na grupie ekspertów, oczywiście anonimowe, natomiast te badania trwały bardzo długo, na grupie ekspertów politycznych, ekonomicznych, gospodarczych i odkrył bardzo ciekawą właściwość. Po pierwsze odkrył to, że mylą się oni bardzo często. Jak często? Jeżeli długość prognozy przekracza 3 lata, to skuteczność eksperta jest mniej więcej na porównywalnym poziomie, co skuteczność szympansa, który rzuca rzutkami w możliwe i prawdopodobne scenariusze. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że nasz mózg działa w bardzo specyficzny sposób. Natomiast Philip Tetlock odkrył też inną bardzo ważną rzecz. W społeczeństwie zdarzają się superprogności. Osoby, które potrafią prognozować z 70, 80, a czasem 90% skutecznością. To jest bardzo wysoka skuteczność, jeżeli chodzi o skuteczność prognoz generalnie. Natomiast też to, co jest ważne, ci superprogności powtarzali co roku te swoje wyniki, swoje dokonania. Więc okazuje się, że jest to kompetencja, której w ogóle da się nauczyć. To też jest istotne. Tylko musimy trochę inaczej spojrzeć na rzeczywistość. Ludzki mózg bardzo lubi pewność. Bardzo lubi ludzi, którzy mówią, że jest tak albo nie. Tetlock dzieli prognostów na dwa takie podstawowe typy. Jeży i lisów. Jeże to progności, którzy są bardzo pewni siebie. Lisy to progności, którzy prezentują różne stanowiska w zależności od tego, jak wygląda pełna analiza, pełna wykonana przez nich analiza sytuacji. Rzadko kiedy posługują się takimi słowami, jak na pewno, zawsze, tak będzie, etc. Jeże za to to są osoby, które bardzo dobrze sprzedają swoją pewność siebie. Jeży bardzo chętnie zresztą słuchamy, właśnie dlatego, że tak działa ludzki mózg. Jeżeli ktoś nam mówi, że coś wydarzy się na pewno, że jest tego pewien, że wszystko na to wskazuje, że musi być tak, a nie inaczej, to my odbieramy taką osobę jako bardziej kompetentną, co Akurat w tym konkretnym przypadku jest trochę abstrakcją. Natomiast grupa jeży, grupa lisów myli się mniej więcej z podobną częstotliwością. Lisy troszeczkę rzadziej. Dlaczego? No właśnie dlatego, że patrzą z różnych perspektyw, a nie tylko z jednej. Idąc dalej, ludzki mózg nie umie w prawdopodobieństwo. My jesteśmy skonstruowani w taki sposób, że jeżeli ktoś mówi nam, że z 70% prawdopodobieństwem jutro będzie padać, to jeżeli jutro nie pada, uznajemy taką prognozę za nietrafną. Gdzie tak de facto, żeby móc określić trafność takiej prognozy, musielibyśmy powtórzyć 100 dokładnie takich samych dni pod kątem warunków atmosferycznych, gdzie dany ekspert twierdzi, że z 70% pewnością jutro będzie padać i wyciągnąć z tego średnią. Jeżeli 70% razy padało, a 30% razy nie padało, to oznacza, że ekspert ten jest bardzo skuteczny. Natomiast my, jeżeli po jednej prognozie na 70% będzie jutro padać, czy z 70% prawdopodobieństwem będzie jutro padać, jeżeli jednak nie pada, od razu uznajemy, że ten ekspert się pomylił. Co jest totalnym bullshitem, jeżeli spojrzeć na to całościowo. I teraz, co jest bardzo ważne, my musimy pamiętać o tej drugiej stronie rachunku prawdopodobieństwa. To nie jest błąd, który popełniamy tylko my, jeżeli chodzi o tłumaczenie sobie pewnych rzeczy. To jest błąd, który popełnia absolutnie każdy człowiek. Philip Tetlock przytacza tutaj dużo przykładów związanych z prezydentami głównie Stanów Zjednoczonych na przykład, którzy przy podejmowaniu bardzo ważnych decyzji opierali się na prawdopodobieństwie, zapominając o tym, że coś, co jest prawdopodobne na 70-80%, może się wydarzyć, ale wcale nie musi. Tak była podejmowana choćby decyzja, i tutaj też jest w tej książce to bardzo fajnie przedstawione, choćby decyzja o inwazji na Iran, który z 70 bądź 80% prawdopodobieństwem według ekspertów posiadał wówczas broń nuklearną. Jak finalnie się okazało, oczywiście żadnej broni nuklearnej nie było. Są przytaczane kulisy rozmów, kulisy spotkań, oczywiście te, które autor może przytoczyć, więc warto na pewno sięgnąć po tę pozycję. A to, co dla nas płynie, jakby jeżeli chodzi o wnioski z tej książki. W pierwszej kolejności musimy troszeczkę zrewidować swoje podejście i taki błąd poznawczy, który mówi, że jeżeli coś jest bardzo prawdopodobne, to jest pewne. Ostatnio odnosiłem się do tego też trochę w filmie o książce Antykruchość, do którego też polecam zajrzeć, jeżeli jeszcze go nie widziałeś. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o superprognozowanie, skupiamy się stricte na tym, w jaki sposób podnosić skuteczność swoich prognoz. To jest istotne, jeżeli chodzi zarówno o na tematykę naszego zawodu, naszego budowania kariery, jak i budowania majątku. Więc co możemy zrobić? Musimy wybić sobie z głowy, że coś, co jest bardzo prawdopodobne, jest pewne. Musimy też wybić sobie z głowy brak samodzielnej analizy, tylko sugerowanie się analizą i opinią ekspertów w danej dziedzinie bądź w danej tematyce. A to znowu oznacza, że musimy się edukować, musimy poznawać bardzo wiele. My jako ludzie często tkwimy w stagnacji poznawczej, to znaczy pewne poglądy, które sobie wytworzyliśmy w trakcie naszego życia, przenosimy na każdy jeden jego aspekt. Nie charakteryzujemy się czymś takim jak elastyczność poznawcza. Jako ludzie średnio, statystycznie, rzadko zmieniamy zdanie. My lubimy się utwierdzać w przekonaniu, że coś jest tak i koniec, natomiast z drugiej strony nie staramy się znaleźć dowodów na przeczenie tezom, które prezentujemy. Na ten temat też zostały przeprowadzone badania, gdzie podawano studentom pewien ciąg liczbowy. Studenci mogli zadawać pytania tak lub nie, czy dany ciąg, czy dane liczby pasują do tego ciągu liczbowego. Ekspert odpowiadał, czy pasują, czy nie pasują. Natomiast studenci mieli znaleźć prawidłowość, która w tym ciągu liczb występuje. Liczby, które były podane na samym początku, to na przykład 6, 8, 10. W związku z tym naturalnie u ludzi pierwszy wzorzec, który był wyłapywany, to był wzorzec liczb naturalnych, parzystych, rosnących o 2. W związku z tym pierwsze pytanie, które najczęściej padało, czy liczby 14, 16, 18 również pasują do tego ciągu? Kiedy ekspert odpowiadał, że tak, w tym momencie padało kolejne pytanie, czy 26, 28, 30 pasują do tego ciągu. Jeżeli padała odpowiedź tak, a padała, no bo zaraz Wam też przedstawię wynik tego eksperymentu, to najczęstszą udzielaną odpowiedzią oczywiście okazało się, że jest to ciąg liczbowy rosnący o 2. Liczb parzystych rosnących o 2.
Kiedy badacz mówił, że to nie ten ciąg i dawał kolejną szansę, pojawiło się kwestionowanie, czyli w tym momencie dopiero pojawiło się coś, a okej, czyli muszę zapytać o inne niż parzyste rosnące o 2. I najczęściej pojawiało się pytanie, czy na przykład liczby 27, 28, 29 pasują do tego ciągu. Kiedy ekspert odpowiadał, że tak, tutaj pojawiało się pytanie od badanego, w takim razie, czy jest to ciąg dowolnych liczb naturalnych rosnących o 1? I kiedy tutaj padała odpowiedź nie, to ludzie dalej szukali skomplikowanych rozwiązań, koncentrując się na tym efekcie zakotwiczenia, na tych pierwszych liczbach, które usłyszeli. Natomiast, co ciekawe, prawie nikt, bardzo niewiele osób próbowało zakwestionować swój tok rozumowania. Prawdziwą zasadą kierującą tym ciągiem był dowolny ciąg liczb naturalnych, nawet nie rosnących. Czyli zamiast szukać tutaj odpowiedzi pod tytułem, czy dane liczby, które widzimy na podstawie schematu, pasują do wzorca, powinniśmy szukać reguły, która podważy ten ciąg liczbowy. I dokładnie tak samo jest w życiu. Jeżeli jesteśmy czegoś pewni, to szukajmy rzeczy, które podważają naszą tezę i podważają naszą opinię. Cechą, która charakteryzuje superprognostów, czyli właśnie te osoby, które były badane w ramach badań Filipa Tetlocka i które są opisywane w ramach książki Superprognozowanie, to osoby, które potrafią spojrzeć na problem z bardzo wielu różnych perspektyw. Każda kolejna informacja, którą otrzymują, zmienia ich sposób myślenia. Charakteryzują się bardzo dużą elastycznością poznawczą. Jeżeli dostają prośbę właśnie o przeprowadzenie danej prognozy, potrafią bardzo mocno żonglować perspektywami. I teraz oczywiście takie działanie naszego mózgu, w którym funkcjonujemy, jest dość uzasadnione z perspektywy ewolucyjnej. No bo jeżeli widzę jakiś cień i słyszę szum trawy, czy jakiś odgłos w trawie, a żyję 2000, 3000 lat temu, to tutaj nie ma potrzeby generowania prawdopodobieństwa. To znaczy mój mózg nie myśli pod tytułem, dobra, to na 70% będzie lew, ale może jednak nie, więc czy uciekać, czy nie uciekać, nie wiem. Nasz mózg, kiedy dostaje pewne wzorce, pewne schematy, których uczy się przez całe życie, na szum w trawie będzie reagował lew, uciekam.
I tak samo jest w dzisiejszym świecie. Nie rozumiemy tego, że jeżeli coś wydarzy się na 70%, to dalej jest 30% prawdopodobieństwa, że się nie wydarzy. W momencie, kiedy mówimy o tym sobie głośno, kiedy wracamy do tej wiedzy, analizując dany problem, zaczyna to być dla nas dużo bardziej logiczne i dużo bardziej naturalne. My jako ludzie myślimy w trochę specyficzny sposób. Mamy tak zwany system 1 i system 2, jeżeli chodzi o podejmowanie decyzji. System 1 to system, który cały czas rozgrywa się w tle, na którego proces nie mamy absolutnie żadnego wpływu, gdzie decyzja zwykle zapada z automatu. Natomiast system 2 to analizowanie logiczne, czyli kierowanie się takim systemem, który pozwala nam logicznie przyjrzeć się różnym stronom, różnym faktom. Ten system 1 jest uruchamiany w nas bardzo często, bo właśnie w taki sposób my funkcjonujemy. Często zanim jeszcze dotrze do nas obraz całej sytuacji, zanim coś naprawdę przemyślimy, po prostu system 1 podejmuje decyzję za nas. Na system 1 składa się suma naszych doświadczeń, nasze nastawienie, podejście do życia. Wszystko to, co do tej pory w naszym życiu się wydarzyło i wszystkie wnioski, które do tej pory wyciągnęliśmy. To system, który działa, można powiedzieć, podświadomie. I to jest mega istotne z perspektywy podejmowania decyzji finansowych, dlatego też ta książka się tutaj pojawia. Po pierwsze, jeżeli chodzi o prognozy ekspertów, pamiętajmy, że są takie, które są nietrafne i jest ich bardzo, bardzo dużo. Przyszłości nie da się przewidzieć. Zbyt wiele czynników na nią wpływa i zbyt wiele jest możliwych scenariuszy, w których wydarzy się coś, czego nie założyliśmy w pierwszym naszym odruchu na pewno. Natomiast jeżeli spojrzymy na problem logicznie, przemyślimy go, przyjmiemy różne perspektywy i wtedy dopiero podejmiemy decyzję, mamy dużo wyższe szanse na to, że ta decyzja będzie trafna. To, co chcę tutaj przekazać, to przede wszystkim zachęcić do przeczytania tej książki, natomiast ona może być trudna dla niektórych, więc dzięki temu filmowi masz szansę dowiedzieć się, co się w niej mniej więcej znajduje. A jednocześnie z czasem i tak będę Cię zachęcał do tego, żebyś tę książkę przeczytał, bo jest naprawdę moim zdaniem genialna i w bardzo fajny, prosty sposób, prosty, powiedzmy, że prosty, przekazuje dość złożoną ideę i dość złożoną koncepcję.
Podsumowując całość tego materiału, progności się mylą, to jeden. Więc musimy brać na to poprawkę, podejmując własne decyzje. Dwa, przyjmowanie dużej ilości różnych perspektyw zwiększa naszą elastyczność poznawczą, a przez to zwiększa szanse na trafną decyzję. Trzy, edukujmy się całe życie. To nie jest tak, że ja w pewnym momencie mogę powiedzieć, czy inaczej, no mogę oczywiście, natomiast nie powinienem tak mówić, że ja już wiem wszystko, ja już nie muszę się niczego uczyć. Dlatego, że duża wiedza, którą konsumujemy, pozwala nam na zwiększenie tej elastyczności poznawczej. Jeżeli skupimy się na tym, kim są superprogności, oni niekoniecznie na co dzień zawodowo zajmują się prognozowaniem. Natomiast są to najczęściej osoby, które bardzo dużo czytają, pozyskują informacje z bardzo wielu różnych źródeł. Często robią to świadomie, narzucając sobie pewną dyscyplinę posiłkowania się informacjami z każdej możliwej strony. I to jest trzeci wniosek, który chciałbym tutaj przedstawić, czyli jeżeli rozważasz jakiś problem, jakąś problematykę, to nie skupiaj się tylko na rzeczach, które potwierdzają Twoje zdanie. Skupiaj się również na tych dowodach, które mu przeczą, bo dzięki temu jesteś w stanie dużo skuteczniej funkcjonować w życiu. Czwarty wniosek. Jeżeli podejmujemy decyzję, starajmy się narzucić sobie świadome kierowanie się systemem 2, a nie systemem 1. Czyli tym systemem, który racjonalizuje, który pozwala nam spojrzeć na problem logicznie. Te cztery wnioski na pewno warto sobie zapisać, warto sobie zapamiętać i warto się z nimi utożsamić. A jeżeli Twoim zdaniem ten materiał był wartościowy, to tak jak wspominałem na początku, zostaw komentarz, subskrypcję, kliknij w dzwoneczek, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Ta seria Czego uczy nas będzie sobie trwała dalej. W przyszłości na pewno omówimy kolejne książki, zarówno te finansowe, jak i niefinansowe, więc być może warto. Do tego oczywiście udostępnij materiał komuś, kto, jak uznasz, skorzysta na nim i będzie warto, żeby sobie na niego spojrzał. No i pozostaje mi się pożegnać, więc do zobaczenia w następnym filmie.